Cześć kochani, jest 16 lutego 2025 roku. Czytamy Biblię w całości. Jesteśmy w pierwszym liście do Koryntian w rozdziale 13. I mamy tutaj hymn o miłości w takim kontekście charyzmatów. W poprzednim rozdziale mieliśmy o charyzmatach różnych, o różnorodności tych charyzmatów, a tutaj ten rozdział pokazuje najważniejszy charyzmat, największy dar, jaki można otrzymać od Pana Boga, dar po prostu miłości, zdolności do kochania. I właśnie tutaj w tym 13 rozdziale Paweł będzie pisał, jaka ta miłość jest. Czytamy. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 13. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadł wszelką wiedzę i wiarę miał tak wielką, iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic mi nie pomoże. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie szuka zazdrości, miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie jest bezwstydna, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Miłość wszystko przetrzyma, miłość nigdy nie ustaje. Nie jest jak proroctwa, które się skończą, choć zniknie dar języków i choć wiedzy już nie stanie, po części bowiem tylko poznajemy i po części prorokujemy. Gdy zaś przyjdzie to, co jest doskonałe, zniknie to, co jest tylko częściowe. Gdy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, czułem jak dziecko, myślałem jak dziecko. Kiedy zaś stałem się mężem, wyzbyłem się tego, co dziecinne. Teraz widzimy jakby w zwierciadle, niejasno. Wtedy zaś ujrzymy twarzą w twarz. Teraz poznaję po części. Wtedy zaś będę poznawał tak, jak sam zostałem poznany. Tak więc trwają wiara, nadzieja, miłość, te trzy. Największa z nich jednak jest miłość.
Miłość, o jaką tutaj chodzi, jest różna od miłości egoistycznej, zmysłowej. To miłość agape, chcąca dobra drugiego. Jej źródło znajduje się w Bogu, który pierwszy umiłował i wydał swego Syna, aby pojednać ze sobą grzeszników i uczynić ich swymi wybranymi dziećmi. Odniesiona przede wszystkim do Boga Ojca. Ta miłość, sama natura Boga, występuje w tej samej racji u Syna, który kocha Ojca i podobnie jest przez Niego kochany. Syn, tak jak i Ojciec, miłuje ludzi, za których wydał samego siebie. Ta miłość jest także miłością Ducha Świętego, rozlewającego ją w sercach chrześcijan, co daje im w konsekwencji moc wypełnienia istotnego przykazania prawa, przykazania miłości Boga i bliźniego. Ponieważ miłość braci, a nawet nieprzyjaciół, jest koniecznym następstwem i prawdziwym powodem miłości Boga, Jezus daje nowe przykazanie, nieustannie wpajane przez Jego uczniów. Tak też i Paweł kocha swoich i tak przez nich jest kochany. Ta miłość oparta na szczerości i pokorze, zapomnieniu o sobie i darze z siebie, służeniu i wzajemnemu wspieraniu się winna się okazać w uczynkach i zachowywać przykazania pańskie, czyniąc wiarę skuteczną. Ona jest więzią doskonałości i zakrywa grzechy. Opierając się na miłości Boga, nie lęka się niczego. Gdy jest praktykowana w prawdzie, nadaje właściwy sens moralny i otwiera człowieka na duchowe poznanie tajemnicy Boga, miłości Chrystusa, co przewyższa wszelką wiedzę, sprawiając, że w duszy chrześcijanina zamieszkuje Chrystus i cała Trójca. Miłość karmi życie cnót teologicznych, wśród których jest ona królową, ponieważ tylko ona nie przeminie, lecz przejdzie w wizję, kiedy to Bóg przydzieli swoim wybranym dobra, które obiecał miłującym Go.
Gdybym wydał moje ciało dla uzyskania z tego chwały. Może być wariant. Dalej, wersety 4-7. Miłość jest określona za pomocą ciągu 15 czasowników, dzięki czemu została scharakteryzowana nie abstrakcyjnie, lecz przez wskazanie działań, jakie wzbudza. Potem, gdy zniknie nasze poznanie Boga niedoskonałe i pośrednie, by ustąpić miejsca wizji twarzą w twarz, miłość u wybranych będzie taka sama, jaką mieli oni tutaj na ziemi. Zgrupowanie trzech cnót teologicznych, które pojawiają się u Pawła już od Tesaloniczan, pierwszy Tesaloniczan, czyli pierwszy list, jest niewątpliwie uprzednie w stosunku do apostoła, często powraca w jego listach, choć w innej kolejności. Poza tym występują razem z wiarą, razem wiara i miłość, stałość i wiara, miłość i stałość. Dobra, to tyle na temat tego pięknego hymnu miłości, który często jest czytany na ślubach jako pewnego rodzaju zapowiedź tej miłości, która ma być, która jest celem małżeństwa i taka ma być. Nie miłość filia, nie miłość eros, tylko właśnie miłość agape. Czyli miłość właśnie taka, w której dążymy do szczęścia tej drugiej osoby, nie swojej. Czyli nie zaspokajamy swoich potrzeb, tylko potrzeby tej drugiej osoby, którą mamy kochać. No dobra, to tyle na teraz. Z Panem Bogiem, cześć.